Cześć, dzień dobry w kolejnym odcinku na Łysy Punkt Widzenia. Moi drodzy, dzisiaj o zapachu, który kiedyś uwiódł mnie niesamowitą wonią, elegancją, przepięknym bogactwem, tym jak został stworzony. Ale ktoś stosunkowo niedawno postanowił obciąć mu pewne męskie przyrodzenie i z pięknego zapachu stworzono popelinę. Ja dzisiaj opowiem Wam o wersji sprzed reformulacji. I od razu Wam mówię, jeszcze nie opowiadając historii tego, co jest w składnikach. Jeżeli go dorwiecie teraz, z 2011 roku, bierzcie w ciemno. Zakochacie się w nim. Mowa o Dior Homme. Przepiękny, męski zapach, który był niegdyś. Dzisiaj niestety go już brakuje. Jest rok 2011, perfumiarz François Demachy tworzy kompozycję Dior Homme. Piękny, siermiężny flakon. Ja uwielbiam takie flakony. Bardzo taki męski, ale bardzo przejrzysty, nieprzegadany. I zamknięte w nim zostało niesamowite serce irysa. Z tego względu, że irys w tym zapachu jest wyczuwalny od razu od pierwszego uderzenia. Poza irysem mamy odrobinę skóry, jest trochę bergamoty, jest lawenda, ale mamy też kakao, które w bardzo przyjemny sposób łączy się nam tutaj z irysem. Ten zapach był mi znany tak naprawdę od samego początku, od kiedy pojawił się w perfumeriach. I powiem Wam szczerze, że od pierwszego wąchnięcia, mówiąc kolokwialnie, zakochałem się w nim, przepadłem. Ja kocham irys w każdej ilości, w każdej wersji. Im więcej, tym lepiej. Natomiast bardzo często z tym irysem można przesadzić nie w tak dobrą stronę, jak w przypadku Dior Homme. Czasami ten irys po prostu jest syntetyzowany i pachnie niedobrze. O takich zapachach też Wam kiedyś powiem. Natomiast jeżeli chodzi o Dior Homme, tutaj ten irys był naprawdę wyważony. Mogli go dać konkretną ilość i tą właśnie ilość, tą ilość w punkt władowano w ten zapach, więc François Demachy naprawdę przyłożył się w bardzo mocny sposób do stworzenia tej kompozycji i to był zapach, który naprawdę się podobał, bardzo dobrze się sprzedawał. Mało tego, te odcienie męskich zapachów, czyli lawenda, bergamota, irys występuje zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, natomiast w męskich zapachach jest częściej spotykany. Dał nam wrażenie takiego pełnego, męskiego, przyjemnego zapachu do noszenia zarówno do pracy, na spotkania biznesowe, na randkę, do białej koszuli, do garnituru, do marynarki. To jest zapach, który też będzie pasował do bardziej takich spiętych sytuacji życiowych. Natomiast marka Dior w ostatnim czasie, nie wiem czy to już rok, 2 lata temu, poddała reformulacji wszystkie zapachy z linii Dior Homme. I w tym wypadku klasyk dostał po prostu po garbie najbardziej. Obcięto mu to wszystko, co było naprawdę fantastyczne w tym zapachu. On już nie jest tak irysowy, nie jest tak uwodzący, nie jest tak szlachetny. Ta nowa wersja, słuchajcie, pachnie jak żel pod prysznic.
Na pewno oglądaliście odcinek o Dior Sauvage. Jeżeli nie, to odsyłam Was do Dior Sauvage. Zobaczcie sobie, co myślę o tym zapachu, że tam mamy do czynienia z tym żelem pod prysznic. Dior Homme taki nie był. Od samego początku to był zapach, który był szlachetny, wyjątkowy. Natomiast po reformulacji on dotyka Dior Sauvage i staje się bardzo prysznicowy, żelowy, mydlany. W tym zapachu się już nic nie dzieje. On nie jest ciekawy, on nie jest uwodzący, on jest populistyczny. Dla mnie ta nowa wersja jest popeliniarska. I teraz, czy to dobry moment na zmianę zapachu, na reformulację? Czy powinniśmy dążyć do takiego dopasowania się pod wszystkich klientów? No nie, bo zatraca się pewien charakter zapachów, pewien artyzm. Ale najwyraźniej rynek właśnie tego pożąda, tego właśnie poszukuje. Biorąc pod uwagę te zapachy, które pojawiają się w ostatnim czasie w szerokiej dystrybucji w perfumeriach, wszystko jest na jedno kopyto. Konia z rzędem temu, kto znajdzie oryginalny zapach. I jak go powącham, nie powiem, ale to już było. Bo większość tak jest. Idźcie do perfumerii, powąchacie coś, ale to już było. To już gdzieś brzmiało. Ten zapach już był. Trochę coś tam dodali, nie wiem, lawendę, kakao, cokolwiek innego. I są zadowoleni, że stworzyli nowy męski zapach. No nie. To bardzo często te zapachy, które teraz się pojawiają, to jest odgrzewanie kotleta. No, po co to robić? I Dior Homme niestety doznał tego przykrego okresu reformulacji. I ja bardzo nad tym ubolewam, bo jak go powąchałem, słuchajcie, musiałem usiąść, bo jakby nie dotarło do mnie, jak można było tak doskonały zapach tak zepsuć. Po co? Dlaczego to zrobili? To jest dobre pytanie. Myślę, że to pytanie będzie pytaniem retorycznym. Oczywiście gdzieś tam z tyłu głowy mamy cały czas to wrażenie, marketing, tak, sprzedaż większej ilości sztuk, dopasowanie się pod klienta, zapotrzebowanie rynku. Ale czy naprawdę to wszystko jest zawsze tylko przeliczane na pieniądze i czy warto? Są marki, które nie patrzą na to, że zapach będzie się podobał wszystkim. Chcą coś wprowadzić, to wprowadzają. Ile się sprzeda, tyle się sprzeda. Koniec, kropka. Chcą zabezpieczyć kolejne osoby, które chciałyby używać danej marki, a nie mają w tym momencie zapachu, wprowadzają kolejny zapach i zabezpieczają kolejną część rynku. Można w ten sposób, ale nie. Lepiej jest odgrzać kotleta, lepiej jest zreformułować zapach, który świetnie się sprzedawał, żeby był bardziej płaski, żaden i być może sprzeda się jeszcze lepiej i nie wprowadzić nic nowego, odkrywczego. Smutne trochę, bo patrząc na ten rynek perfumeryjny, który mamy na wyciągnięcie ręki, który jest dostępny w perfumeriach, bardzo często nic ciekawego się w nim nie dzieje. A takie marki niszowe są po prostu w tych perfumeriach pomijane. Jak pójdziecie do perfumerii, najczęściej dziewczyny opowiadają o Dior, Chanel, Paco Rabanne, bo to są marki, które są najbardziej popularne u nas w kraju i jest to zrozumiałe. Jakby zapachy niezobowiązujące. Dlatego apeluję, kochani, do Was, szczególnie do mężczyzn, do kobiet, dotykajmy tych zapachów, które mają w sobie więcej historii, więcej tradycji, szlachetności.
Ja bardzo żałuję, że Dior Homme dostał tej reformulacji, natomiast on pięknie się trzymał, cudownie projektował. Irys grał tutaj naprawdę pierwsze skrzypce i to było bardzo, bardzo dobrze ułożone. Dziecko Diora, tak bym powiedział. Więc François Demachy, chwała Tobie i peany za stworzenie Dior Homme sprzed reformulacji z 2011 roku. Natomiast nowa wersja, nope. Idźcie do perfumerii, powąchajcie i dajcie mi znać, co Wy o tym sądzicie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.